Cześć. Dzisiaj chciałam porozmawiać na temat emocji odwagi. Czym w ogóle jest odwaga? Jak ją w sobie wzbudzić? Dlaczego często brakuje nam odwagi do działania? Ale też przede wszystkim jedna rzecz, którą musimy sobie uświadomić od samego początku, jest to pierwsza emocja, z którą wychodzę do Was. Bo bez odwagi tak naprawdę nie byłoby tego kanału, nie byłoby niczego. Kiedy mówimy o odwadze, musimy się przyjrzeć w ogóle, jak wygląda to słowo. Od, waga. Mówimy o kimś, że jest odważny. Ta ważność jest tutaj bardzo istotna. Ta ważność oznacza: ja jestem ważna, ja jestem ważny, znam swoją wartość, wiem, po co idę, wiem, po co chcę sięgać i idę tam. To poczucie własnej wartości i ważności. Wiem, że jestem tu po coś, wiem, że mam ważne miejsce w tym świecie, wiem, że mam ważną misję w tym świecie do wykonania i stąd mam odwagę, żeby żyć i robić to, co tak naprawdę chcę robić. Z odwagą wiąże się jeszcze jedno bardzo piękne słowo: motywacja. Motyw i akcja. Jest cel, marzenie, jest akcja do działania. Odwaga i motywacja idą ze sobą w parze. Kiedy mamy cel, chcemy go osiągnąć, mamy w sobie odwagę do działania. Mamy odwagę do działania, bo wiemy, po co idziemy i wykonujemy wszystko tak, żeby to osiągnąć. Właśnie największy problem w życiu ludzie mają z tym, że chcą jakiejś zmiany, ale kompletnie nie wiedzą jakiej. Ja chcę, żeby coś się zmieniło. Już mam tego tak wszystkiego kompletnie dosyć. Chciałabym, żeby coś się zmieniło w moim życiu. Chciałabym zmiany na lepsze. Ale kiedy pytam, co to znaczy to lepsze, to nie potrafimy na to pytanie odpowiedzieć. Ciężko jest nam się ustosunkować do tego, jak to lepsze ma wyglądać. Dlaczego? Ano dlatego, że nie działamy z serca. Działamy z głowy. I dlatego tak ciężko jest nam określić cel.
Kiedy chcemy czegoś naprawdę, tak prosto z serca, to musisz mieć świadomość, że ten proces w nas kiełkuje. To nie jest tylko tak, że o, obudzę się dzisiaj rano i chcę sobie zrobić włosy z czarnego na blond, albo chcę zarobić milion dolarów, albo chcę wybudować dom, albo chcę założyć rodzinę i po prostu od dzisiaj pracuję tylko nad tym. To wszystko w nas dojrzewa. Pomyślisz o tym raz i to zaczyna kiełkować. Myślisz o tym kolejny raz i to dalej kiełkuje. Myślisz znowu, zaczyna się jakiś zalążek korzeni, zaczyna wyrastać łodyga, aż w końcu wyrośnie z tego piękny kwiat, drzewo lub jakaś inna roślina. Ale ten proces wygląda dokładnie tak samo jak proces budzenia się roślin na wiosnę. Najpierw jest to ziarno, czyli schodzimy do swojego serca i szukamy tego, czego my tak naprawdę chcemy. Jak ta zmiana na lepsze ma wyglądać. Po czym poznasz, że ta zmiana nastąpiła? Bo jeżeli nie wiemy, czego szukamy, to my tego nigdy nie znajdziemy. Najczęściej jednak działamy z pozycji naszego mózgu. I nasz mózg jest piękny, naprawdę wspaniały, ale ma jedną wadę, że wszystko racjonalizuje. I kiedy racjonalizuje, to niestety, ale pokazuje nam, ile rzeczy może pójść nie tak. Pokazuje nam, jak duże niebezpieczeństwo na nas czeka, bo taka jest rola naszego mózgu. On nas chroni. Chroni nas przed niebezpieczeństwem, chce nas chronić przed porażką, chroni nas przed tym wszystkim złym, co może się wydarzyć. I my niestety zamiast słuchać serca i iść za głosem serca, często właśnie odważnie, to niestety, ale dajemy się wpuścić w tą spiralę, w tą siatkę niebezpieczeństw, które wytwarza nasz mózg. I stąd tak często brakuje nam odwagi do kluczowych kroków w naszym życiu. I teraz podam Ci jeden przykład. Załóżmy, że jesteś w nieszczęśliwej relacji. Takiej totalnie nieszczęśliwej, gdzie wypaliła się miłość. I chcesz zmiany na lepsze. Ale nie do końca wiesz, jak się do tego zabrać. Czyli chciałabyś coś zmienić, ale nic nie robisz, żeby to zmienić. I zasiałaś to ziarno w swoim sercu, więc ono sobie powoli kiełkuje. Kiełkuje, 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 aż w końcu dochodzisz do takiego momentu, że naprawdę nie widzisz już szans na to, żeby ten związek trwał dalej.
Albo życie rzuca ci kłody pod nogi coraz większe, czyli partner pije, bije, nie wiadomo co jeszcze. Albo po prostu ten związek cię tak wypala, że tracisz siły i chęci do robienia czegokolwiek, bo wiesz, że to i tak nie ma sensu, bo energia, którą wydajesz, ci się nie zwraca i po prostu jesteś samotna w związku. To chyba jedno z najgorszych uczuć, jakie człowiek może doświadczyć. Samotność w związku. I co się dzieje dalej? Myślisz intensywnie o odejściu, ale twój mózg pokazuje ci, a nie dasz rady, w ogóle nie, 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 nie możesz tego zrobić. Absolutnie, ty sobie nie poradzisz, jesteś zależna od partnera finansowo, a co zrobisz z domem, a co z opieką nad dzieckiem, kto będzie woził do przedszkola, przecież ty sobie po prostu nie dasz rady. No dobra, ale kiedy dochodzisz już tak do ściany, to w końcu podejmujesz decyzję. Podejmujesz decyzję, że jednak odchodzisz. I co się dzieje dalej? Nagle, może i jest trochę ciężko na początku odnaleźć się w tej rzeczywistości, ale okazuje się, że można żyć samemu i jest to nawet fajne. Masz wolność, niezależność. Sama o sobie decydujesz. Nikt cię nie zastrasza, nie poniża, nie bije. Nie musisz opiekować się leżącym na ziemi pijakiem. Nagle okazuje się, że to życie jest całkiem fajne, a nawet lepsze od tego, które miałaś. Bo poszłaś za głosem serca. Poszłaś z odwagi. Inny przykład. Chcesz założyć swoją działalność gospodarczą i odejść z etatu? Oczywiście, ale twój mózg mówi nie, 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 absolutnie, nie rób tego. To w ogóle się nie uda. Przecież tyle firm co roku upada. Teraz znowu nowy ład i te wszystkie inne sprawy. Nie dasz rady. I zamiast myśleć o sukcesie, o tym, że tak naprawdę kiedy zaczynasz działalność, to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy coś się uda, czy coś się nie uda, to twój gadzi mózg mówi takie rzeczy, że tak naprawdę zaczynasz wierzyć w to, że po prostu ci się nie uda. I chociaż tak naprawdę im więcej rzeczy już w kierunku swojej działalności wykonałeś, im większe masz umiejętności, im bardziej się rozwijasz, to prawdopodobieństwo, że coś się nie uda, wynosi dziesięć, dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści procent. Twój mózg pokazuje ci te rzeczy, które mogą pójść nie tak, w taki sposób, że masz wrażenie, że to prawdopodobieństwo jest w drugą stronę, że jest tylko trzydzieści procent szans na to, że w ogóle cokolwiek się uda, albo dwadzieścia procent, albo raptem dziesięć procent. I ty rzeczywiście dochodzisz do wniosku, że a, to nie ma sensu w ogóle, dajmy sobie z tym spokój.
Zamiast myśleć o sukcesie, myślisz niestety o porażce. Jak to zmienić? Krok pierwszy to jest zajrzeć do swojego serca. Czego tak naprawdę chcę? Jak to ma wyglądać? Gdzie jest to moje szczęście? W czym? W jakim świecie? W jakim otoczeniu? W jakich działaniach wkładam całe swoje serce? I kiedy znajdziesz to miejsce w swoim sercu, to wtedy wzbudza się odwaga. Serce mówi chcę. Odwaga mówi idę. I z tym Cię dzisiaj zostawiam. Miej serce, spójrz w serce i idź odważnie po to, czego chcesz. Twoja szeptucha.